Przygody Basi i jej traktorów.
Cześć, jestem żaba Basia. Dzisiaj mam całkiem dużo pracy do zrobienia. Pomożecie mi? Na początek musimy zbudować traktor, który posłuży nam do wykonania wielu zadań. Zaczynajmy. Po pierwsze kabina, silnik i podwozie. Po drugie komin. To miejsce, z którego wylatuje dym. Po trzecie koła. To na nich porusza się traktor. Naszym pierwszym zadaniem będzie pomalowanie traktora, tylko na jaki kolor? Może pomarańczowy? Tak, pomarańczowy jest super, bardzo mi się podoba. A teraz rozpocznijmy nasze drugie zadanie. Będziemy do niego potrzebować przyczepę. O, właśnie taką. A teraz spójrzcie na tą zagubioną krowę. Musimy jej pomóc. Przewieziemy ją za pomocą przyczepy na pastwisko do innych krówek, z którymi będzie mogła jeść świeżutką trawę. Ruszajmy! Udało się! Zobaczcie, jak się cieszy! Teraz musimy przewieźć mleko, które dały krówki do sklepu. Kolejnym naszym zadaniem będzie rozwiezienie jedzonka różnym zwierzątkom. Na przyczepie są siano, jabłka, marchewki i ziarna.
Zostawiamy siano konikom. Zostawiamy jabłka jeżom, osiołkowi i liskowi. Zostawiamy marchewki królikom i świnkom. Zostawiamy ziarna kurom. Teraz nadszedł czas na przerobienie naszego traktora. Niedaleko spadł śnieg i będzie nam potrzebny pług do odśnieżenia drogi, aby autka mogły bezpiecznie przejechać. Poprzednie zadanie wykonaliśmy wzorowo. Teraz potrzebujemy znowu przyczepy, ponieważ będziemy sadzić drzewka. Podlejmy razem sadzonki, aby urosły piękne drzewa. Super! Teraz policzmy razem, ile urosło drzew. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Brawo! Dzięki nam urosło aż 6 nowych drzew! Znajdźmy teraz zwierzęta, które się pochowały. Gdzie jest konik?
Tak, właśnie tu się schował. Gdzie jest lisek? O tak, tu jest! Gdzie jest wiewiórka? Brawo, właśnie tu! Gdzie jest krowa? Super, znaleziona! Gdzie jest owca? O tak, tu jest! Gdzie jest kura? Super, znaleziona! Znaleźliśmy wszystkie zwierzątka. To tyle zadań na dziś. Zrobiliśmy wiele dobrego. Zbudowaliśmy traktor, uratowaliśmy krówkę, zawieźliśmy mleko do sklepu, nakarmiliśmy zwierzątka, posadziliśmy piękne drzewka i na koniec odszukaliśmy zwierzątka. Dziękuję Wam za pomoc. To była super przygoda. Trzymajcie się i do zobaczenia kolejnym razem. Pa, pa!